Hej, hej, hej! Dziś mam dla Was recenzję naprawdę mega cudownej książeczki Dotknij serca pani Niki Kardasz. Książkę mam od wydawnictwa Replika i premierę miała trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Widzicie, to również jest tak jakby po części część pierwsza. I słuchajcie, ja jak wiedzieliście, nie wiedzieliście, słyszeliście, nie słyszeliście, uwielbiam pióro autorki, bo ma takie lekkie, zwiewne i dosyć świeże, jeśli chodzi o rynek wydawniczy, chociaż wydaje dawno, ale takie no dosyć niespotykane, jeśli chodzi o innych pisarzy. Tutaj postacie mają swoje tajemnice, ale powiem Wam, że bardziej przed innymi, a nie samym czytelnikiem. Niby nieraz chcą wywrzeć dobre wrażenie, ale my i tak wiemy, co im w głowie siedzi. To, co mają nam do przekazania, czytamy tutaj z ich perspektywy. Opisani są na tyle, na ile dana część ciała będzie im do czegoś potrzebna. Bywają zazdrośni, nie lubią, kiedy ktoś lub coś e, ma, a oni na przykład e, tego nie zaznali. Bywa, że myślą tylko dolną częścią ciała. I tak bywa. <laughs> Nie ukrywają, że są ludźmi i mają swoje potrzeby. Mimo chwilowych oznak narcyzmu, mają jednak trochę dobrego serca i znają się na kulturze dobrego wychowania. Zdarza się, że w książce znajdziemy jakieś e, życiowe mądrości, które padają z ust osób ukazanych niekiedy tylko na chwilę, albo od tych, których byśmy e, w ogóle coś takiego nie podejrzewali. Czyta się szybko, bardzo szybko i z dużym zainteresowaniem, gdyż bardzo fajnie postacie tu przechodzą do innego zachowania, ich treść też nie zawsze można przewidzieć. Ilekroć przekazu od każdej osoby, może nie ilość właśnie tego przekazu od każdej osoby nie jest tutaj równomierna. Bywa, że na przykład jedna osoba wypowiada się krótko, podczas gdy inne trwają tutaj nawet na kilka stron. Autorka zawsze porusza ważne tematy. Tutaj znajdziemy coś dla fanów piłki nożnej, no, której ja osobiście nie lubię, ale wyjątkowość sposobu przekazania przez pisarkę y, tych wszystkich tutaj wydarzeń sprawia, że no zawsze będę żywiła podziw dla jej talentu ukazywania rzeczy zwykłych w niezwykły sposób. Powiem Wam, że nieco zaintrygował mnie tutaj trójkąt miłosny, gdzie tak naprawdę ciężko jest wybrać, nawet według nas, kto byłby dla bohatera odpowiedniejszy. Jakby wahał się między miłością do kobiety, a miłością do tego, jaka ta druga postać właśnie by była. Spodobała mi się tu wypowiedź pewnej osoby po przejściach, która twierdziła, że no, niekiedy powinniśmy się zatrzymać, że nie wolno żyć w biegu, gdyż wiele rzeczy nas wtedy omija. No i nad tym tematem trochę sobie porozmyślałam. Przeczytałam ją w dwa dni, gdyż no, potrzebowałam przemyśleć sobie pewne sprawy, które zostały tu poruszone. Bohaterzy bowiem no, nie mają tutaj łatwych decyzji. Za nimi biegną ich tajemnice i tak naprawdę kiedy dochodzi do momentu ich ujawnienia, No nie bywa tu łatwo, naprawdę. Coś tu kogoś zawsze zaboli. Dlatego właśnie tak bardzo lubię książki pani Kardasz, bo one nigdy nie są pustymi opowieściami. Zawsze znajdziemy w nich jeszcze jakieś ważne wartości, ważne przesłania. Wręcz niekiedy nawet taka pomoc jakby, że ona może nie wiedzieć, kto z jakim problemem się zmaga, ale daje nam tutaj, podsuwa tak jakby pomysły rozwiązania tych problemów. Naprawdę polecam przeczytać samemu, żeby zobaczyć, że nawet w romansie można znaleźć coś wartościowego. Ja uwielbiam pióro pani Niki Kardasz, uwielbiam jej książki. To, że mówię, nigdy nie są tylko pustymi opowieściami, tylko zawsze mają w sobie jakieś przesłanie, zawsze mają jakieś mądrości i zawsze się znajdzie tutaj coś, z czego można wziąć przykład, bo warto i dobrze na tym wyjdziemy. Bardzo polecam i żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.